Czy istnieje coś takiego jak poprawna technika ćwiczeń w treningu siłowym i nie tylko? Zapraszam do odcinka. Kiedy porównujemy sobie technikę ćwiczeń u na przykład dwóch sportowców lub dwóch osób trenujących po prostu gdzieś tam na siłowni czy rekreacyjnie, to mamy na myśli wzorzec i sekwencję ruchów, które sportowcy wykorzystują właśnie do wykonania umiejętności sportowych. Czy to na przykład, nie wiem, serwis w tenisie, skok, salto, właśnie podniesienie sztangi, czy cokolwiek innego. Czyli jeśli mamy do czynienia z konkretną dziedziną sportową, mamy do czynienia z konkretną specyfiką tego sportu, czyli z konkretnymi założeniami dotyczącymi tego, jak osiągnąć dany efekt w danej dziedzinie sportowej. Oczywiście umiejętności sportowe różnią się od siebie ilościowo i jakościowo. W niektórych sportach, jak na przykład rzut dyskiem, jest jedna konkretna umiejętność do wykonania. Jest po prostu rzut dyskiem. Rzucający dyskiem obraca się i rzuca tym dyskiem. I koniec. I nic więcej. Nic więcej tej osoby nie interesuje w tej konkretnej dziedzinie sportowej. Rzucający ma tak naprawdę decyzyjność, jak się obracać, kiedy skończyć się obracać i kiedy rzucić tym dyskiem. Na przykład w tenisie stołowym już dochodzi mniejsza autonomia takiego sportowca, bo oprócz swojego serwisu musimy reagować na to, jak przeciwnik do nas zagra. Wróćmy sobie do pytania pierwszego. Czy jest zła lub dobra technika ruchu? Pytanie, co to znaczy zła i co to znaczy dobra? Bo ja mam wrażenie, że my próbujemy określić to, czy coś jest dobre, czy coś jest złe, a nie używamy konkretnie tego słowa lub nie to konkretnie mamy na myśli, bo z założenia dla nas dobra technika oznacza powodująca jak najmniej potencjalnych uszkodzeń, a jak najwięcej dobrego, czyli na przykład wykonanie jakiegoś zadania sportowego. Skoro na tym polega dobra technika, to zła technika jest po prostu mniej skuteczna lub nieskuteczna i nie daje najlepszych rezultatów na przykład w jakimś zada- zadaniu sportowym. I pytanie teraz, no może, czy możemy sobie porównać to trochę do analogii diety? No każdy z nas jest na jakiejś diecie, a czy jest dobra, czy zła? Tak naprawdę zależy to od tego, jaki mamy cel, jakie mamy założenie, kto jest na tej diecie, na jakiej, co chce tą dietą osiągnąć, czyli znowu wracamy do kontekstu. Liczy się kontekst, a nie ten jeden konkretny parametr. Jakbym miał tak podsumować, czym jest tak naprawdę poprawność, to poprawność odnosi się do ergonomii i nie ma nic wspólnego tak naprawdę z jakimiś odgórnymi zasadami, jak my mamy się ruszać. Nie ma czegoś takiego jak kodeks poprawnego ruchu człowieka, który sobie ktoś ustanowił kilkaset lat temu, czy tam tysiące lat temu i każdy ma się poruszać tak, jak ktoś to ustawił, bo nie ma czegoś takiego, bo jest to po prostu niemożliwe. Bo gdzie jest nasza indywidualizacja, gdzie jest te nasze, nie lubię tego słowa, ale holistyczne podejście, skoro Próbujemy wsadzić wszystkich ludzi do jednej konkretnej zasady. Przecież wsadzanie wszystkich do jednego worka jest sprzeczne z indywidualizacją, więc nie ma tak naprawdę indywidualizacji gdzieś, gdzie wsadzamy wszystkich do jednego worka. Wracając do jakiejkolwiek dziedziny sportowej, jeśli tutaj mówimy o treningu siłowym, to liczy się kontekst. To dźwiga, co, dlaczego i jak, a nie tylko jak. Pytanie, które Wam zadam teraz, jest zapowiedzią do kolejnego odcinka, w którym omówimy to, czy kręgosłup zawsze ma być sztywny i prosty, czy może jednak może być czasami zgięty. To czy w takim razie w naszym całym świecie ludzi dźwigających poprawny to znaczy sztywny? To sztywny to z definicji nie jest ani coś dobrego, ani coś złego, bo sztywność to jest po prostu cecha i to dotyczy materiałów gdzieś tam po prostu w świecie inżynierii, ale i w świecie biomechaniki jest coś takiego jak sztywność właśnie na przykład tkanki kostnej, tkanki miękkiej i tak dalej, i tak dalej, gdzie ona określa tak naprawdę, że coś jest jak sztywne, ale to, czy coś jest mniej sztywne, czy bardziej, nie jest ani dobre, ani złe, jeśli nie znamy kontekstu tej tkanki w kontekście na przykład ruchu. Dużo się mówi o bieganiu. Są różne szkoły biegania. Teraz jest na pewno zauważalna moda tego, żeby biegać z kierowaniem środka ciężkości bardziej z przodu naszej stopy, aniżeli stopa ma wybiegać przed środek ciężkości. I tutaj na przykład były badania robione w roku dwa tysiące jedenastym, potem była robiona obserwacja w roku na przykład dwa tysiące dwunastym, która pokazuje, że to nie jest do końca tak zero-jedynkowo, gdyż liczy się kontekst znowu tego biegu w zależności od ludzi, którzy biegają na jakim dystansie. I tutaj mamy na przykład zawodowców, którzy biegają na odcinek dziesięć tysięcy metrów, czyli dziesięć kilometrów i to jest bieg olimpijski, czyli no najwyższa, najwyższy możliwy poziom sportowy. I sobie spójrzmy, jak się zachowuje środek ciężkości w kontekście do stopy. Okay. T C O M to jest oczywiście center of mass, czyli środek, yy, środek masy ciała. No i tu ewidentnie widać, że ta odległość od środka stopy no jest trochę tej odległości i nie ma tutaj tego przymusowego wychylania tułowia do przodu. Akurat na tym filmiku u tych olimpijczyków biegających na dziesięciokilometrowym dystansie. Tylko pytanie, czemu to jest u wszystkich, nie u jednej osoby. Tu mam na przykład osobę, która ląduje w ogóle na pięcie. Na początku. Nie na przodostopiu, tylko najpierw zaczyna od pięty. Tu znowu.
I u każdego jest ta odległość od środka masy ciała do śródstopia dość spora. No i pytanie brzmi, czy oni biegają poprawnie, czy też nie? Ja nie odpowiadam na to pytanie, tylko zostawiam wam odpowiedź. Jakbyście chcieli się podzielić tym w komentarzu, to będzie mi bardzo miło. I włączymy sobie jeszcze jeden filmik. Ktoś znowu bardzo ortodoksyjny, jeśli chodzi o różne zasady na siłowni. Może powiedzieć, że jak można tak koślawić te kolana, ale jednak ta osoba uprawiająca zawodowo narciarstwo te kolana koślawi. Tutaj jak ktoś chce się przyczepić, proszę bardzo. Garb w odcinku piersiowym, tyłopochylenie miednicy, do wszystkiego można się przyczepić. Znowu osoba zawodowo uprawiająca skateboarding. Różnych sportów mamy masę, mamy mnóstwo. Pytanie brzmi, czy my mówiąc o tym, co jest poprawne w treningu bądź w ruchu, rzeczywiście chcemy dojść do tej poprawności, czy w pewnym sensie troszkę możemy przez przypadek, chcący lub niechcący, zastraszać innych do tego ruchu. A to już jest złe, bo to jest ten efekt nocebo. Podsumowaniem tego filmiku chciałbym, żeby była taka myśl. My szukając definicji poprawności danego ruchu, każdy z nas ma różne myśli, ponieważ każdy z nas ma różne priorytety, różną historię, różny kontekst w tym ruchu. Lepiej, żeby osoba się ruszała, niekoniecznie nie wiadomo jak super, ekstra, hiper poprawnie, cokolwiek to znaczy, niż się nie ruszała w ogóle. Bo teraz osoba, która wstanie z kanapy i chce się po prostu zacząć ruszać po x latach i robi cokolwiek, i teraz trener podejdzie i powie: nie, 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 ty nie możesz tak zacząć nagle biegać, bo ty musisz przyjść na konsultację, potem musisz pójść do fizjoterapeuty, musisz kupić buty za tysiąc pięćset złotych, super spodenki, skarpety, majtki i koszulkę. I dopiero wtedy możesz zacząć biegać. Aha, przepraszam, jeszcze nie możesz zacząć biegać, ponieważ musisz kupić zegarek za kilka tysięcy. I wtedy możesz zacząć biegać. A ta osoba po prostu chciała ruszyć dupę. Więc wy zamiast pomóc, tak naprawdę możecie tą osobę jeszcze bardziej zniechęcić do tego ruchu. A skoro my, czyli i trenerzy, jeśli fizjoterapeuci mnie oglądają, to również, skoro podchodzimy indywidualnie do pacjenta, to neutralność w ruchu, cokolwiek znaczy neutralność, ale to jest powiedzmy sobie takie hasło, musi się odnosić do indywidualnej neutralności tego człowieka. A skoro ustalamy, że coś jest neutralne, to jaką miarą ustalimy, że coś jest neutralne? Jak znacie odpowiedź na to pytanie, to bardzo chętnie ją poznam w komentarzu. Nie jesteśmy w stanie określić za pomocą żadnej miary, czy jakiś wzorzec jest zły dla całej populacji po prostu. Na pewno możemy określić, czy coś jest złego dla danej osoby, ponieważ mamy jakiś odbiór, czy w postaci bólu tego człowieka, czy jakiegoś dyskomfortu i możemy w jakiś sposób to mierzyć, właśnie chociażby tą skalą. To w takim razie, czy ktoś poprawnie biega, chodzi, skacze, podnosi, gdzie są te indywidualne podejścia u trenerów i terapeutów, skoro wszystkich mierzymy jedną miarą i wszystkich kategoryzujemy tak naprawdę do jednych konkretnych warunków, które każdy musi spełnić. Czyli ta indywidualizacja to jest trochę bajka w takim razie. Czy ruch, czy ruch poprawny to jest po prostu ruch z jak najmniejszym kosztem i jak najmniejszym bólem? Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. A ja wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Hej!